W sobotę trzynastego czerwca w sali konferencyjnej lubańskiego Tretu Marszałek Sejmu Elżbieta Witek spotkała się z członkami i sympatykami Prawa i Sprawiedliwości z terenu powiatu lubańskiego.
Toczy się kampania wyborcza, w tej chwili najważniejsza, kończąca ten maraton od dwa tysiące piętnastego roku. Andrzej Duda ma swoją drużynę, ja jestem w tej drużynie. On nie może być wszędzie, ale my możemy. Docieramy do wszystkich powiatów. Dzisiaj jesteśmy w dwustu miejscowościach. Ja jestem między innymi w Lubaniu, wcześniej byłam w Legnicy. Wspieram pana prezydenta, chcę spotkać się z ludźmi, chcę przekonywać, że warto dwudziestego ósmego czerwca postawić na Andrzeja Dudę.
Organizatorem spotkania w Lubaniu był przewodniczący Zarządu Powiatowego Prawa i Sprawiedliwości w Lubaniu Wojciech Zębik.
To jest kolejna wizyta pani marszałek. Była również przed rokiem w Lubaniu. No i mamy nadzieję, że pani marszałek przywiezie nam wiele informacji dotyczących aktualnej sytuacji politycznej w kraju, a także dostarczy nam wiele optymizmu, ponieważ sytuacja jest dosyć poważna, walka polityczna się zaostrza, mamy czas pandemii, opozycja próbuje wiele sytuacji wykreować, tak aby zrobić jak największy chaos w kraju i zmniejszyć szanse na zwycięstwo prezydenta Andrzeja Dudy.
Podczas spotkania w Lubaniu Elżbiecie Witek towarzyszyła wiceszefowa resortu edukacji narodowej Marzena Machałek.
Jesteśmy w specjalnym czasie, czasie przedłużonej kampanii prezydenckiej i zarówno pani marszałek Witek, jak i ja jeździmy i wspieramy Andrzeja Dudę, bo uważamy, że jego prezydentura, kolejna kadencja może dać stabilizację Polsce, może zapewnić Polakom realizację tych spraw, które rozpoczęliśmy w pierwszej kadencji. Wczoraj miałam okazję towarzyszyć prezydentowi Złotoryi, później był jeszcze w Trzebnicy. Chcę powiedzieć, że jest wielki entuzjazm i, i taka wielka radość ludzi na tych spotkaniach. Są takie prawdziwe, autentyczne, ale nie wszędzie prezydent może przyjechać, więc tam, gdzie nie może, jesteśmy też my. Wiemy, że Lubań to, to jest moje bliskie mi sercu miasto. Czuję się posłem tej ziemi jeleniogórskiej, w tym Lubania. I pamiętam tu spotkanie z prezydentem Andrzejem Dudą i byłam bardzo wzruszona, jak mieszkańcy Lubania, powiatu, myślę okolic, przyjęli prezydenta Dudę. To, to było wielkie wydarzenie i też wiem, bo rozmawiałam z prezydentem, że też był poruszony spotkaniem z mieszkańcami Lubania. Dziś w tym czasie nie może odwiedzić wszystkich miast. Jeżeli będzie tylko mógł, to pewnie tu będzie, ale dzisiaj możemy być my, posłanki też tego regionu, regionu bardzo ważnego i takiego historycznie dla nas ważnego, jakim jest powiat lubański. Wiele trudnych chwil też przeszedł i borykał się z bezrobociem i z różnymi innymi kwestiami, ale myślę, że pod pewnymi względami może być wzorem.
A też jest duch w Lubaniu i ten duch, tego ducha patriotyzmu y, zawsze czułam, jak tu przyjeżdżałam, więc cieszę się, że tu jestem. Macie też bardzo dobrą radną tutaj, panią Zębik, która wiem, że dba bardzo o powiat, więc myślę, że dzisiejsze spotkanie też, ale to chcę powiedzieć, chcemy pokazać, dlaczego jest ważna prezydentura Andrzeja Dudy, dlaczego jest ważna dobra współpraca rządu i prezydenta, dlaczego ważna jest realizacja zobowiązań. Nie słuchać, jak ktoś próbuje powiedzieć, że naraz z kogoś to jest tęczowy, będzie prorodzinny. Nie, tego się nie da połączyć. I tu, tu jest ważne to, co mówi prezydent. Nasze wartości, wartości, które są dla nas ważne, Polaków, ale też spojrzenie w nowoczesność i realizacja tych celów, które są dla Polaków ważne.
W spotkaniu wzięło również udział dwoje radnych wojewódzkich Prawa i Sprawiedliwości: wiceprzewodniczący Sejmiku Dolnośląskiego Andrzej Kretkowski oraz wiceprzewodnicząca Komisji Kultury, Nauki i Edukacji Teresa Zębik.
Bardzo się cieszę, jako radna wojewódzka, bardzo się cieszę, że pani marszałek już drugi raz odwiedza nasz Lubań i nasze okolice. Takie wizyty są bardzo potrzebne dla mieszkańców, dla członków Prawa i Sprawiedliwości, dla sympatyków. Są to wizyty, które scalają nasze środowisko, tym bardziej, że pani marszałek jest bardzo sympatyczną osobą i jest zawsze mile u nas widziana.
Marszałek Elżbieta Witek w czasie weekendu odwiedziła również kilka innych miejscowości Dolnego Śląska.